Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku szukamy dla mnie klanu. Jeżeli chcielibyście mnie dodać do swojego klanu, to oczywiście piszcie w komentarzach, ale teraz poszukamy jakiegoś klanu. No. Więc zacznijmy. Może polatam, pozarabiam dla siebie. Jak widzicie, trochę kaski mam, bo w poprzednim odcinku zarobiłem. I 7 bankboxów. I pewnie zapytacie, co jest, wizarss, skąd ty masz prawie całego seta 25? Otóż mam całego, tylko nie założonego po prostu. I w Ender Chestie mam jeszcze takie oto rzeczy. Ponieważ miałem kilka bankboxów, to sobie otworzyłem. A dzisiaj przy okazji otworzymy 13 bankboxów. Najpierw zrobimy tako. Dobra. 1. Kilo 25, spoko. Stak fragmentów, bardzo dobrze. Spodnie 24. 48 fragmentów. Łopata 25, doskonale. Spodnie 25. 32 fragmenty. 24 miecz. Łopata 24. Pół staka fragmentów. 35. Znaczy kilo 25, miecz 25, elytra 24. Czy coś z tego mi się tu przyda? Totalnie nie. Ale fragmenty, więc sobie... W sumie teraz je użyję. Perki ulepszę przy okazji na odcinku skumać, zobaczyć, o co z tym chodzi. Chociaż z tego co wiem, już jeden tam miałem jakiś ulepszony. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję oczywiście. Aby nie przegapić następnych odcinków, a my ogarniamy perka. Jakiegoś tu perka, no tego miałem od ulepszonego. Ulepszmy może perk szczęścia na drugi level. Nie stać mnie już. No to perk dropu jeszcze na drugi level. 22 mi brakuje. To odporności. Ach. Wybaczcie, słaby internet. Trzeba sekundkę poczekać. Oj. Dobra. To lecimy. Kto doda mnie do klanu? Przez ten czas pokopimy sobie piasek. Najgorzej jak się wywalę z tymi wszystkimi fragmentami, to strasznie nie pomyślałem. Kurczę no.
Okej. Okay. Przez ten czas sobie po prostu pokopmy. Kaski zarobimy troszkę. Co? Wywaliło mnie z serwera, widzowie. Już jestem, widzowie. Już weszłem na serwer. Już, widzowie, jestem na serwerze. Już udało mi się nareszcie na niego wejść. Znowu ten sam parkour musimy wykonać, oczywiście. Widzowie, więc zaraz napiszę kolejną wiadomość. Myk, myk. Przy okazji troszeczkę kasy za tak zarobimy. Albo teoretycznie możemy fragmenty sprzedać. Też się fajno tym zarabia, naprawdę. Naprawdę, zaufajcie mi, mega, mega mocno się na tym zarabia. Taki jeden staczek chodzi po mniej więcej 110 B. Nie. Więc na start to jest ogólnie mega mocny zarobek. Dobrze, kopiemy dalej, kopiemy dalej.
O, te kopanie. Naprawdę bardzo ciekawe. Mega ciekawe. No, zwłaszcza pisanie na czacie. Ojojoj, Wopor tutaj pisze. Do Woporu się raczej nie dostanę. Ludzie próbują trapować. Mogę do Wopor. Zobaczymy, czy mnie dadzą do Wopor. Oj, typ. Zobaczymy, czy mi Wopor doda. Po Woporze już się poddam. Będzie krótki odcinek, bo krótki. Kurde. Jakiś Wojtek mnie zabił. Ale mam chociaż bankboxa na pocieszenie. Jeszcze taki syf. Dobra, widzowie, dobra, to koniec odcinka. Nikt nie chce mnie dodać do klanu. Dobra. Cześć.